I'll be chasing colors.
Muszę go tak rozpędzać, wtedy dziurę wykopuję. Wtedy mogę podźwignąć lekko. Bo inaczej nie chuja. Ja pierdolę. Kurwa. Trzeba mieć siłę, kurwa, żeby to wytargać. Pomyliły mi się zjazdem, miałem zjechać tędy, tu jest zajebiście, już jechałem wcześniej. Skręciłem tu, odwrotu już nie ma. Wycofać się nie da. Górka stroma. Zakopałem się tam całymi kołami, wahaczem. Ech. Masakra. Kurwa, nie chcę w ogóle wyjść, tak jest zakleszczony. Masakra, kurwa. Nie mam siły już. Na złość nikt nie jedzie, jakaś przeprawóweczka. Jeszcze kawałek. I wyjadę, kurwa. Wahacz w powietrzu. Zobaczcie, co tu się dzieje. To masakra. Próbujemy wyjechać dzikiem, będzie ciężko. Tam do przodu. Pewnie jest tak samo miękko, zakopię się z pięć razy. Tu jest najlepsza droga pod górkę. No i kurwa to samo. To samo. Zaś wpadł tamtym kołem. Ja pierdolę.
Najgorzej jechać samemu gdzieś w taki teren. A jak się coś stanie, to nie możecie liczyć na żadną pomoc. Uff. Jeszcze trochę, kurwa. Ech. Ja pierdolę. Plecy to mi chcą pęknąć. A ja się zagrzebałem dzikiem. Nie wiem, czy już mu dać palnik i spróbować wyjechać, czy będzie to samo. Tu jest miękko dalej. Kurde, nie wyjadę stąd dzisiaj. Nie wyjadę stąd chyba. Ja pierdzielę. Nie mam już siły. Jest makabra. Nie jeździcie nigdzie, nigdy sami w teren. Nie bierzcie przykładu ze Szpina. Spontanicznie sobie wyszedł. Wymienił klocki u majstra, mówi jedzie. Zobaczy, co słychać na Pogorii. No to już wie. <laughs> Już wie, co słychać. Jeszcze wiecie, tu strumień cały czas, znaczy strumień leci woda, nie? Co? Odkopę, to ta woda tu wlatuje. To samo miałem tam u góry już.
Dzisiaj offroad. W życiu bym nie wjechał w taki teren sportowym kładem. Wiem, że są takie asy, że tak jeżdżą, ale to przeprawówka na takie tereny. Ale pomyliłem zakręt, no i nara. Jeszcze wahacz trochę odkopę. Masakra. Kurwa, czym ja tak haruję? Ja pierdolę. Jakie grzechy. Nie mam już siły. Wiecie, co jest najlepsze? Pewnie już też nieraz tak mieliście. Jak potrzeba pomocy, to nie ma nikogo. Jak ostatnio jeździłem tędy, to cztery kłady jeździły. Nagle się zjawiła przyprawówka. Raptor później. Jeszcze później jakieś dwa przeprawowe. Teraz nie ma nikogo. Nawet gość na krosie jakby jechał. Nawet gość na krosie jakby wszedł i by mi pomógł. Nie wiem. Kumpel bagim też jeździ. Jak oglądasz ten filmik, Baton, to pozdro, wariacie, jesteś za, za mną. Widziałem, jak jechaliście Polarisami, ale byłem tam na górce. Próbowałem live'a odpalić, ale z zasięgiem lipa. Uff. Widziałem, jak pocisnęliście. Nie mam numeru do ciebie, bo byś mnie wyciągnął. Dobra. Teoretycznie uwolniony. Dajemy w palnik i wyjeżdżamy stąd.
Będzie ciężko, bo jest podjazd zaś. Ty kurwa jebana. <laughs>
Jesteś tą jedną, z tobą chcę liczyć bankroll. Skarbie, chyba studiujesz medycynę, bo zmieniasz mi tętno. Może wypiłem za dużo, a może to jest coś ze mną. Może wypiłem za dużo, a może chcecie na pewno. Skarbie, chcecie na serio.